Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. I spójrzcie na to. Pamiętacie, jak mówiłem wam, że tutaj gdzieś w tym obrębie niedaleko będą pająki? W piździet tych pająków jest. Słuchajcie, w ogóle nie wiem, co to jest, jeszcze coś takiego, nie wiem, co to jest. 4, 5 kokonów gdzieś koło siebie dosłownie są. Tu jest w ogóle jeszcze kolejna dziura. Masakra po prostu. <clears throat> Wybierzemy się dzisiaj na wojnę właśnie z nimi. Ale najpierw musimy wrócić do domku. Ja sobie tutaj wezmę to mięso, które było zasuszone i myślę, że będzie spoko. Przy okazji znalazłem kolejną mandragorę, która całą noc mnie denerwowała, ponieważ mandragora jak wyskoczy z ziemi, nieraz jej nie można zabić. I po prostu, nie wiem, podskakuje i wydaje dziwne dźwięki. Nie można normalnie jej zabić. Próbowałem tam nawet rzucić bumerangiem czy coś, nic nie dało po prostu się zrobić. Więc trochę lipa. Na szczęście znowu za dnia jakby wskoczyła do ziemi i mogłem ją wtedy normalnie wyjąć znowu i ona wtedy zdechła, nie wiem. Tak jakoś to jest. Dobra, teraz wracamy do domku. Może uda się tutaj przy okazji zebrać tych kilka pułapek, które zostawiłem. Zrobiłem kolejną skrzyneczkę, zebrałem trochę drewna, takie podstawowe, że tak powiem, rzeczy, nic takiego zbytnio nie robiłem. I mamy dzień obecnie 26, czyli jakieś 5 albo 6 dni trwa zima, więc jeszcze se ta zima niestety trochę potrwa. Dobra, ustawimy po raz kolejny pułapki. Gdzie to było? Tutaj. Zawsze, zawsze, zawsze mam problem z tym, gdzie ja dałem te pułapki w ogóle i nie mogę ich znaleźć. <clears throat> Okej. Tu jeszcze się nic nie złapało. Tu się złapały dwa, akurat chyba te dwa mogę sobie zebrać. Dobra. To zbierzemy sobie jeszcze te dwa, pyk. I wracamy do naszej bazy. O, mamy mięska zasuszone, przynajmniej te, to jeszcze musimy jeden dzień poczekać. Rozpalmy sobie znowu ognisko, dajmy nasz kamyczek. <coughs> Przepraszam, wybaczcie. Dobra, to są takie małe small jerky, mały susz, tak? Chyba jakoś tak to na polskie by się normalnie tłumaczyło. To w sumie od razu można Powiesić, ok. Zaraz, zaraz. Czy ja przypadkiem jeszcze tutaj jakichś dwóch mięsek nie miałem? Tu mam same króliki. Tutaj mam mięso, ale potwora. Kurde, to już mi się w piździe niszczy. Mam nadzieję, że można zejść jak coś jeszcze jednego koleofanta, czy jak to tam. Żeby móc ten... Nie mam nic, dobra. To powiesimy sobie to normalnie. O, jest! Zasuszyło się też to duże. Super. Super, to od razu sobie to też zbierzemy w sumie. Powiesimy kolejne dwa króliki. I ruszamy na łowy, że tak powiem, po pająki. Tylko tak, łopata mi raczej nie będzie potrzebna. Teraz mamy taką typową zimę, bo mamy bardzo długi wieczór i w ogóle, dobra, to muszę sobie upiec. Mandragorę w sumie również. Jak to było? Mandragora i ja pitole, nie pamiętam, co tam trzeba było do tej potrawki z mandragory. God damn it. Mam nadzieję, że mam tu gdzieś ten dokument. Zupa z mandragory. Tak, 3 patyki. Dobrze, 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 dobrze. To zrobimy sobie od razu zupę z mandragory, ponieważ przywraca bardzo dużo głodu, bardzo dużo zdrowia i nam się na pewno przyda. Dobra, schowajmy na razie to, co nam się tutaj nie przyda. Czyli w sumie kamienie, no jakby nie patrzeć. Flint to jakbyśmy potrzebowali narzędzia zrobić to, trawa, wędka też nam się na razie nie przyda. Młotek, bumerang niech będzie, ale damy go do podstawowego ekwipunku, bo plecak sobie zostawimy, liny sobie możemy... Nie, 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 nie chowamy, nie chowamy. Złoto, gdzie jest moje złoto? Złoto, złoto jest tutaj. Spróbuję zrobić kilka... Czego ja potrzebuję? Kończy mi się już chestplate i w sumie jeszcze włócznia trzyma się, ale też niedługo będę mógł sobie właśnie zrobić nową. Jedna lina, 4 patyki i 2 złota. No można sobie zrobić jednak nową. Golden Sword. No to jeszcze niestety nie zrobię. Kurde, potrzebuję 12 sztuk złota. No nic, ale po drodze tam w sumie jest... Są jakieś te rudy z złotem, więc można zebrać, czyli plecak w sumie normalnie muszę wziąć. To zrobimy sobie od razu właśnie kill off. Tu włożymy tego grzyba. To biorę ze sobą oczywiście. Chociaż w sumie aż tyle. Myślę, że nie. Myślę, że starczą te dwa i ta zupa i myślę, że będzie spoko. Co ja tu jeszcze takiego mogę sobie schować? B, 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 B. To muszę mieć koło siebie, to tutaj, to tutaj, to tutaj, to się na pewno też przyda. Dobra. Lecimy. Biorę oczywiście swój kamień termiczny. W sumie zaraz będzie noc, więc znowu jakiś tam obozik mały rozbijemy.
I lecimy po pająki. Mam nadzieję, że nazbieram troszkę silków. Może też troszkę jakiś... Spadaj, spadaj świnioku jeden, zostaw mnie, będą jedna cholerna, nie ma mnie. Mam nadzieję, że zbierzemy też troszkę tych... Nie wiem, jak to się nazywa. Jakieś takie dziwne wnętrzności pająka, ciul wie co to jest, które nam pomagają się leczyć po prostu. Dzięki niej możemy zrobić tą taką... Pingwinów nie atakuję, bo są w dużej grupce, nie ma co ich atakować. I teraz myślę, jak to tylko zrobić z tymi pająkami, bo no nie podejdę gdzieś tam na środek, bo zaczną mnie wszystkie atakować, a no nie na tym to polega. Założę sobie chestplate, ale raczej kasku nie kasku, kuźwa. Dobra, zróbmy sobie... Ok, campfire, oczywiście dropniemy sobie tutaj kamyczek, niech się nagrzewa. No niech będzie, zużyję troszkę patyków. Co ja tutaj takiego... Trawę potrzebuję. Zużyłem trochę trawy, bo zużyłem na te liny. I potrzebowałbym troszkę tutaj trawy znaleźć. Nie wiem, czy mi się uda ją znaleźć. Bo akurat tutaj jej nie ma. Nic. Poczekamy jeszcze tą noc. Zjedzmy sobie. Przeczekamy noc i myślę, że ruszymy na pająki. Kurna, wreszcie pająki w ogóle znalazłem. Tu też nawet nie zrobię sobie śpiwora, bo myślałem, że na szybko sobie przekimam się. No cóż, poczekamy. Poczekamy. Ta trąba tego koleofanta mi się strasznie psuje i martwię się, co będzie, jak zrobię z niej tą kurtkę. Ona pewnie już wtedy będzie bardzo zużyta. A może i się mylę, może się mylę, bo dopóki jednak nie jest zniszczone, bo to jest jakby jedzenie, to raczej powinno być zdatne do stworzenia czegoś tam. Mam nadzieję przynajmniej. <clears throat> Dobra. Bumerang w sumie też mam, w sumie mogę go dać tutaj, bo mi jest tak niepotrzebny, ale kilof na pewno chcę mieć pod ręką. Złoto też sobie dam do plecaka w sumie. Mam dwie pochodnie, dobrze. Siekiera. Siekierę też sobie dam tutaj, bo jej raczej nie potrzebuję. Zbroję mam przy sobie, ale w sumie raczej będziemy zakładać tylko chestplate'a, żeby po prostu się troszkę obronić przed obrażeniami, ale myślę, że nie będzie źle. Zresztą mamy zupę z mandragory, która nam bardzo dużo zdrowia i głodu odzyskuje, więc chyba przeżyję. Ol mi kark strzelał rąbany. Bardzo mi się przyjemnie ostatnio nagrywa Don't Starve. No masakra, po prostu nawet nie macie pojęcia. Dobra. Kamień się troszkę nagrzał. Mamy zresztą czapeczkę. W sumie jeszcze nie zauważyłem ani razu czegoś takiego, żebym, nie wiem, przymarzał czy coś takiego, więc albo to dzięki tej czapeczce samej, albo dzięki kamieniowi, ale jednak wolę mieć tą kamizelkę, no bo jakoś tak, jak już się namęczyłem, żeby znaleźć tego koleofanta i go zabić, no to kurde, fajnie by było zrobić jednak tą kamizelkę, nie? Nie widzę w ogóle ścieżki, ciężko tutaj ją podążać, bo jej w ogóle nie widzę.
Mam dosyć krótki dzień, mam nadzieję, że szybko to załatwimy. Musimy gdzieś skręcić tak w tą stronę. I tutaj gdzieś zaczną się pająki, ale chcę zobaczyć, co jest tutaj, co to jest w ogóle. A mamy trawę w sumie, od razu ją pozbieram. A co? Tu mamy pająki. Kamień, nie, coś wyżej tu jeszcze jest. Nagrobek? Nie. Aha, nagrobek, no dobra. Myślałem, że coś jeszcze innego, dobra. Czyli tutaj mamy jedne pająki. Zakładamy sobie chest plate, to musimy gdzieś tak w miarę widocznym miejscu sobie rzucić plecak. Ok, zresztą on nam się na mapce będzie pokazywał. I cóż, aha, może postawmy sobie też od razu. Ej, trawa jedna, trawa jedna, trawa jedna, trawa jedna, trawa jedna, trawa. Jak znam życie, nie będzie tutaj żadnej trawy w pobliżu. Mam rację? Tam jest, ale ją zebrałem. No cóż, no chciałem sobie zrobić ognisko, żeby ten kamień mi się nagrzewał, no ale mam czapeczkę, więc myślę, że nie zamarzniemy. Dobra, zjedzmy jednak mimo wszystko sobie żarełko i idziemy na pająki! Chodźcie, pająki. Pyk, pyk, pyk. Aha, yeah! Wojna, kurna, walczymy do ostatniej kropli krwi. Ała, uderzył mnie. Dobra, mamy tutaj mięska, mięska, ale tutaj wypadł Healing Slave, dobrze mówię? Nie, Spider Gland, dobra, nie, nieważne. W sumie mięso też sobie pozbieram, a co? Lecimy dalej, kurna, potrzebuję silków. Dawać mi silki, mędy. Raz, dwa, no dwa silki, dobra. Gdzie jest kolejne? Tutaj są kolejne. Idziemy dalej. Na podbój pająków. To jest jakiś większy kokon chyba. Dobra. Okej, dobra, wyszła królowa, która skacze, nie jest to dobre. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Dobra. O, to się rzuca, wypierdzielaj. Okej. Au. Nie. Dobra, dobrze, że mam jednak tą zbroję, to mi naprawdę dużo pomaga. Nie bij mnie! Dobra. To trzy silki na razie. Potrzebuję minimum 8 na... Czy coś tu jeszcze wypadło, bo nie widzę. Nie, tu patyki mi zbiera. To chyba nic. A nie, tu jest jeden silk, dobra. Już go praktycznie nie zobaczyłem. Znowu się robi wieczór, ale jeszcze zdążymy. Gińcie, dziady, mędy.
Tam sobie gdzieś pajączki jakieś marudzą. O, mamy kolejne silki, zarąbiście. 8. Mamy już przedmioty na zrobienie kamizelki, ale oczywiście dalej będziemy tutaj walczyć. Bo w końcu po to tutaj przyszedłem. Jeps. Z samymi normalnymi pająkami nie jest w sumie problem w ogóle walczyć, bo wystarczy odskakiwać, tak. W odpowiednim momencie, po czym dał się dziabnąć, zarąbiście. I tam wystarczy te 2-3 razy ich dziabnąć i nie ma problemu tak naprawdę. Tutaj coś wypadło, coś jeszcze, co to jest? Red mushroom, a nie, czerwonego to ja nie chcę. Coś tu nie wypadło gdzieś coś ten? Nie, dobra. Chodź tu, pająku. No, w sumie jak jest jeden pająk tak naprawdę, to my go bijemy i on nie nadąża nas w ogóle bić, także jest fajnie. Pyk, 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 pyk. Super, kolejne silki, 13 silków. Czy tu są jeszcze jakieś pająki? Zobaczymy, zobaczymy. Sobie pozbieram też od razu. Coś mi życie... A nie, może mi nie spada, tylko ten... Czekaj, trzeba obserwować. 129. Póki co nic nie spada, czyli jednak... Co tu jest? Jakieś lodowisko, what the fuck? O, mamy zielone. Zielone się przydadzą, oczywiście. Czemu by nie? Dobra. Gdzie jest mój plecaczek? Tu jest mój plecaczek. Włóżmy sobie do plecaka chociażby to. Silki, to niech będzie. To jednak potrzebuję mieć przy sobie. I w sumie włócznie też przy sobie, bo jak mi się by skończyła czy coś. A gdzie jest w ogóle, co ja chciałem zebrać? Złoto. Gdzieś tu złoto dopiero mijałem. Tutaj chyba mijałem, albo gdzieś tutaj może. To było to, nie wiem. Nie, tu jest zwykłe, to nie. To gdzieś tam chyba wcześniej jednak. Jeszcze zupę z mandragory nie jem. Czekam, aż troszkę bardziej mi głód spadnie. Uuu, troszkę przymarzam. W sumie, czy nie wystarczy zrobić tak? I stanąć z pochodnią przy tym? To się też powinno w sumie nagrzać, bo pochodnia też jakieś tam światełko daje. Kurna, zimno mi coś. Oh goddammit. Fuck. Dobra, lecimy, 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 lecimy z pochodnią. Póki co, trawa, trawa, trawa by się przydała. Potrzebuję chyba jedną trawę, żeby zrobić cholerne ognisko. Jest!
Dobra, zróbmy sobie ognisko. No szybko, no szybko, szybko. Okej. No, dropnij to. Stoimy tutaj przy ognisku. O, jak dobrze, od razu mi zniknęło ten. Dobra, niech się to już pochodnia wypali. To sobie od razu upiekę, a co? Schowam sobie tutaj. Nie, no drugie pochodnie nie potrzebuję używać. Dobra, bierzemy to. Przeczekamy jeszcze tą noc i idziemy jeszcze do tych pająków. Mamy troszkę już kolejnych przedmiotów. Mamy 13 silków, bardzo jestem szczęśliwy. Mam nadzieję, że jeszcze na tyle mi się tamta trąba nie zepsuje, że będę mógł sobie zrobić tą kamizelkę. Co się dzieje? Aha, burczy mi w brzuchu. Co się ten kamień nie nagrzewa, menda jedna? No nagrzewaj się, powiedziałem. Już bliżej cię dropnąć nie mogę. No, nagrzewaj się, dawaj, dawaj. O, trzeba bardzo blisko go rzucić, wtedy on się dopiero nagrzewa. Dobra, teraz gdzie to złoto jeszcze tutaj było? Tu chyba była ta złoto. Tu chyba są zwykłe kamienie. Tutaj pamiętam, że było jeszcze dużo złota w tym naszym poprzednim obozie. Tam by można było w sumie się wybrać. O, tu w sumie jest jedno jeszcze zasuszone mięso i trochę trawy i wszystkiego innego. Może jeszcze to uda nam się tutaj pozbierać. Zaraz może się tam przejdziemy, ale jeszcze te dwa kokony z pająkami rozpierdzielimy. I myślę, że będzie spoko. W sumie najpierw poszedłbym jednak do tej bazy tutaj i zrobił sobie kamizelkę. Mam nadzieję, że się uda. Dobra. Ale i tak jest spoko. Nie wiem przypadkiem, gdzie się robi ten przybory do szycia. Tutaj mi nic nie pokazuje, więc chyba tutaj nie ma tego. Znaczy muszę stanąć przy stole alchemicznym chyba, bo dzięki przyborom do szycia można naprawiać przedmioty. Kamizelka jak się użyje, to się naprawi tam do o 30 tam ileś procent. Duży płomień, duży płomień. Niech się ten kamień nagrzeje, żeby chociaż pomarańczowy był. O właśnie. Dobra, zużyję troszkę patyków. Musicie mi to wybaczyć. <clears throat> I zaraz by trzeba było właśnie szybko skoczyć może najpierw do bazy, zrobić jednak tą kamizelkę i wrócić tutaj po te pająki. Myślę, że to będzie mądrzejsze rozwiązanie. Kurde, no nie chcę zużywać jeszcze tej zupy z mandragory, a tak jedzenia nie mam. Zaraz jednak może wrócimy do bazy i... Dobra, czyli tak, kierunek baza. Lecimy do bazy. Zrobimy sobie, mam nadzieję, tą cholerną kamizelkę, żeby nam było cieplej. W połączeniu czapki i kamizelki to już naprawdę jest spoko. Nie wiem, ile ta czapka trzyma, jest 58%, praktycznie cały czas ją noszę w sumie. Tam wcześniej tylko ją zdejmowałem do walki, jak całkiem zbroję ubierałem. I nie jestem pewien dokładnie, ile ona tutaj potrafi wytrzymać. Jak coś, to mam nadzieję, że zrobię sobie kolejną czapkę. Ale do tego też potrzeba silków, chociaż mam 13.
No zobaczymy. Zresztą jeszcze zaraz idziemy walczyć z pająkami, to mam nadzieję, że zbiorę na tyle silków, że będę mógł sobie najwyżej jeszcze jedną czapkę zrobić w razie W. Albo zrobię jakąś inną, coś, nie wiem, zobaczymy. Dobra, gdzie jest moja baza? Tu jest moja baza. Moglibyśmy przy okazji wstąpić, czy jakieś króliczki się nie złapały. To możemy od razu właśnie zahaczyć jeszcze o ten. Okres godowy u bawołów. Lepiej nie podchodzić, bo się to może źle skończyć. Znaczy można do nich podchodzić, jak się ma tą bawolą czapkę, ale ja jej nie mam, więc lepiej nie podchodzić. Dobra, tu się jeszcze coś powinno łapać. Gdzie to tutaj? Dobra. Kolejny króliczek, zarąbiście. I zaraz idziemy was suszyć. A już powinny się tamte suszarki tutaj... Wszystko powinno być już gotowe, ale to się okaże. Dobra, kolejna, pyk. Ustawiamy, pyk. Kolejna, pyk. Ustawiamy, pyk. Dobra. I co? Wysuszyło się. Super. Wszystko się wysuszyło. Możemy pozbierać. Nie, naprawdę fajne jest to, że dzięki królikom, no dzięki królikom tak naprawdę można przetrwać i nie umrzeć z głodu. Bo gdyby nie króliki, to tak naprawdę troszkę by było ciężko. Dobra, mordujemy, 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 jemy, jemy. Dosyć mało głodu nam to zyskuje, ale zawsze coś. Dobra, postawmy ten kamyczek tutaj. Czy ja mam czymś takim konkretnym? O Jezu, jak to już jest zepsute. Dobra, jak się robiło tą cholerną kamizelkę? To, to i 100. Dobra. Nie czapkę. Winterhead się robiło z 4. To zaraz będziemy mogli sobie w sumie zrobić kolejną. Gdzie jest... Cicho. Nie podchodzić mi tu. Puffy West. Jest 100%. Super. Cicho tam. Kurde, on się coraz bliżej tutaj kręci. Dobra, zjedzmy sobie jeszcze to. Dobra. Powieśmy sobie kolejne porcje mięska. Dobra. Jeszcze potrzebuję. Dobra, tutaj wrzucimy w sumie to. A w sumie nie, bo zrobię sobie kolejną czapeczkę faktycznie. Czapeczka. Dobrze. I czapeczkę mamy, i kamizelkę mamy, czyli na pewno nie zamarzniemy, nie powinniśmy przynajmniej zamarznąć poza domkiem. To sobie zostawię. Zupę mam, to mam, to mam, to mam. Kilof biorę. Liny i to złoto to sobie tam, mam nadzieję, ogarniemy, bo tam w sumie też są te maszyny.
Znaczy przynajmniej science. Ale nie, ja już mam recepturę, także nie potrzebuję. To mogę zostawić. To. To w sumie moglibyśmy. Gdzie są w ogóle mięsa potworne? Przepraszam bardzo. Tutaj nie, tutaj. O, dobra. A, i tutaj jeszcze mamy 4 małe te. To sobie wezmę, w sumie zjem nawet. A co? Dzięki tym mięskom cały czas mamy na najwyższym poziomie psychikę, więc to jest naprawdę fajne. Dobra, to tutaj, to tutaj, to tutaj. Mamy króliczki, tu mamy te. Silki w sumie mogę zostawić. Bumerang, siekiera. Aha, właśnie, zaraz miałem zrobić. Tutaj jest to. Patyki. Patyki mam przy sobie. Można tak zrobić? Wyjdzie coś w ogóle z tego? Mam nadzieję, że wyjdzie. Dobra, czekamy jeszcze w sumie, przeczekamy tą noc i wtedy dopiero... No i... Dobra. Czy ja mam w ogóle coś, czym mogę nawozić moje krzaczki, czy nie? Chyba nie mam. Szkoda. Co tu wyszło? What the fuck? Co to jest? Wet goop. Okej, czyli chyba za dużo patyków użyłem. Shit. Dobra, czyli póki co to musi tutaj być w sumie, no bo nic z tym i tak nie zrobię. Mogę użyć w sumie tego i zrobić sobie monster lasagne. No w sumie to nie jest głupi pomysł nawet. A zrobię sobie monster lasagne. Przynajmniej wykorzystam mięska, bo zanim mi się zepsują. Tutaj sobie jeszcze powiesimy to i tu sobie powiesimy to i dobra. Resztę sobie schowamy. Nie tutaj, nie, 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 tutaj nie. Tu są tylko i wyłącznie króliki. <laughs> Kamienie. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Kto mi tam dzwoni? Nie dzwonić do mnie! Bo nie otworzę. Nie chce mi się przerywać nagrywania po prostu. Dobra. No goddammit, musicie poczekać. Dobra. Na czym to stanęło, bo nawet nie pamiętam. Kurwa. Nie lubię czegoś takiego. Dobra. Mam już mało drewna. O, ale kamień się porządnie nagrzał. Czy ja mogę sobie zrobić w ogóle śpiwór? Nie, bo potrzebuję 6 traw, a te trawy nie są w ogóle... Tak właśnie, wiem. Dobra. A użyjmy sobie tego. A co? Spadnie mi dosyć sporo życia i wszystkiego, ale nie jest źle. Możemy się w sumie od razu podleczyć. No niech będzie. Okej, czyli tak, mamy to, mamy to, mamy kamizelkę. Bardzo fajnie. To drewno, drewno troszkę mam mało.
Bumerang. No niech zostawię ten bumerang, bo... No dobra, wezmę go, bo potem pożałuję, że go nie wziąłem. To go wezmę. 25 minut odcinka. W sumie zaraz kończymy odcinek i dopiero w następnym wybierzemy się do starej bazy. Pozbieramy znowu troszkę złota. Mam nadzieję, że tutaj będzie troszkę przedmiotów. I ruszymy dalej na te pająki. No i się zobaczy, co dalej. Mam nadzieję, że przetrwamy kolejne dni. Mam nadzieję w ogóle, że przetrwamy całą zimę. No chciałbym. <laughs> Jeszcze w sumie mi się nie udało, bo tamten save, który ma 81 dni, ustawiłem, że jest tylko lato, tak? To poszedłem na wielką łatwiznę. Dobra, nie wiem, czy to mi nie zgaśnie, więc sobie jeszcze to podpalę. No i przydałoby się jednak coś do żarła jeszcze, kurde, bo no mam te suszone niby. A, dobra, zobaczymy. To na szczęście mi odzyskuje cały głód tak naprawdę, ale mam nadzieję, że to jeszcze wytrzyma. Póki jest zielone, to jest spoko. Czyli po prostu poczekam, aż w miarę zgłodnieje mocno i wtedy tego użyję i będzie spoko. Dobra, czekamy jeszcze, czekamy. I w sumie ja się z wami pożegnam. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Bawały sobie śpią. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, będziemy robić rzeczy, które w sumie wymieniłem. Musimy sobie zrobić na pewno kolejnego chestplate'a, bo bez tego to troszkę będzie ciężko walczyć. I cóż, trzymajcie się na razie. Cześć!